Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Romiński. Znajdujemy się dzisiaj w salonie Komfort Snu w Bydgoszczy. W tym krótkim filmiku chcielibyśmy Państwu opowiedzieć o tym, dlaczego warto zainwestować w stelaże firmy Tempur. Może na początku powiedzmy sobie, czym wyróżniają się stelaże Tempur na tle innych. W ofercie firmy Tempur możemy znaleźć stelaże w wersji statycznej, czyli bez regulacji, oraz stelaże w wersji elektrycznej. Jak zbudowany jest stelaż Tempur? Rama stelaża Tempur wykonana jest w pełni z litego drewna bukowego, które oklejone jest specjalną grafitową taśmą w celu lepszego efektu wizualnego. Do każdego stelaża Tempur, czy to w wersji statycznej, czy w wersji elektrycznej, możemy przykręcić nogi, które występują w trzech różnych wysokościach, oraz stabilizatory, które nie pozwalają na to, żeby materac przesuwał nam się na boki. Cechą charakterystyczną stelaży Tempur są specjalne panele. Przyjrzyjmy się im bliżej. Każdy z tych paneli pracuje przegubowo we wszystkie strony. Dzięki temu, gdy leżymy na materacu i stelażu Tempur, potrafi on idealnie dopasować się do budowy naszego ciała. Każdy z tych paneli posiada też regulację twardości: miękki, średni oraz twardy. Możemy wyregulować twardość poprzez obracanie elementów w środku panelu, w lewo lub w prawo. Dzięki temu, że każdy panel ma regulację twardości, możemy sobie idealnie wystrefować stelaż do budowy naszego ciała. Poza tym w strefie ramiennej zastosowano panele w innych kolorach. Czemu one służą? Każdy z tych paneli osadzony jest na listwie giętej wykonanej z drewna bukowego. Ale dodatkowo zastosowano jeszcze specjalny amortyzator, który pracuje góra-dół oraz przód-tył. Ma to szczególne zastosowanie w momencie, gdy na materacu i stelażu Tempur śpią osoby, które mają dosyć szerokie barki. To, co dodatkowo jeszcze wyróżnia panele w stelażu Tempur, to to, że gdy leżymy na samej krawędzi materaca czy stelaża, to mamy tutaj jednakową elastyczność zarówno w tym miejscu, jak i na samym środku, czego nie ma w przypadku zwykłych stelaży listwowych. Na początku tego filmiku wspominałem, że stelaże firmy Tempur występują w wersji statycznej bez regulacji oraz w wersji elektrycznej. To, co jeszcze jest taką dodatkową cechą stelaży elektrycznych firmy Tempur, to to, że możemy sobie do nich zastosować jednostkę masującą oraz oświetlenie L E D. Komu poleciłbym stelaże szczególnie elektryczne firmy Tempur? Osobom, które lubią czytać w łóżku, lubią oglądać telewizję albo po prostu poleniuchować. Nie ma nic lepszego jak płynna regulacja stelaża przy pomocy bezprzewodowego pilota.